No witam was wszystkich, tu Gamers Den i gramy w Gwinta, a w Gwincie dzisiaj polecimy dalej dekiem na potwory jeszcze. Nie wiem, myślę, że to będzie chyba jeden z ostatnich odcinków dekiem na potwory, a potem przelecimy sobie na syndykat. Więc ten może jeszcze jeden następny odcinek zrobimy potworami, a potem już gramy syndykatem. Deck na syndykat jeszcze nie wiem, na co zrobimy, ale no, coś się wymyśli, nie? Coś tam popatrzę na Playgwencie, czy u innych youtuberów podpatrzę i zobaczymy. A na razie jeszcze potworki. Dalej czwarta ranga, jak widzicie, nic mi się nie udało tutaj w tym względzie wymodzić.
Jutro nadejdzie lepszy dzień.
No i będziemy widzieć, co się dzisiaj stanie. Co to mamy? Tarcza i wzmocnienie o 3. Dobra, tego sobie wymienimy jednego. <clears throat> Mamy żagnicę, dwóch północnic nie potrzebuję też. Mało sojuszników, dużo kart specjalnych. To jest troszkę nie za dobrze. Nie ma czym grać za bardzo w pierwszej rundzie. No nic. Gramy czym jest. Manewr okrążający, standardowa zdolność przywódcy. Nie wiem, na co to może być deck. Może to być deck nawet na scenariusz z maszynami to mógłby być deck, ale
A mogliśmy to załatwić po dobroci.
nie, będzie na wzmocnienia albo na ładunki raczej, mi się wydaje. Dobra, no to lećmy od razu z tym. A, są maszyny oblężnicze. Co by tu, co by tu. Weźmy północnicę.
Pięknie dziś świeci miesiączek.
I druga balista. No wspaniale. No to weźmy sobie AD.
Zaklinaczka z Cintry, bardzo dobrze.
Odporność na ogień? Nic prostszego.
Okej. To my tak. I jeszcze jedna zaklinaczka.
Wasze strzały zawsze dosięgną wrogów.
A polećmy z Triss tym razem.
No to pięknie.
A nie wiem, zagrajmy dobór naturalny. Zawsze to 5 punktów. Plus Triss 4 to 9 razem. No i spasował typek. Mamy po 5 kart, tak? No dobra. To spróbujemy poblidować w drugiej rundzie. No, Sirocco. No wszystko fajnie, ale nie mam tego. No, to jest dobre tempo w sumie jak na drugą rundę. Adrenalina z jednym dronem na przykład. Ale nie mam Igerna. Dobra, spróbuję rozdarcie wywalić. Naglfar. Naglfarem co mogę teraz wyciągnąć? Ozrel, Goliat, Imlerit lub Igern. Mam 4 złote karty. Wiem, że nie wiadomo co wyciągniemy. Dobra, zobaczymy. Na razie to sobie zostawimy. A z organicznych mamy rozdarcie, dobór naturalny jeszcze jeden i zarodniki. Więc to mam do dyspozycji z szepciuchy. Karobalista.
No to tak.
Jej wysokość wie, co robi.
No i polecam wzmocnionka. To my tak. Wrzący olej. No dobra. I teraz karta z deku. Kira?
A teraz coś specjalnego.
No ciekawe, ciekawe zagranie. Trzeba będzie zaryzykować tego Naglfara. Zobaczymy, co to będzie. Może Imlerita wyciągniemy, to by było niezłe. Oj, Filipa, trochę nas tutaj w tym momencie
Finel Heni Herardanej Hun.
przytnie. No. Jest Igern, jest Imlerit. Teraz Imlerit daje nam więcej punktów w tym momencie, bo to daje nam 7 plus 6, czyli o, tyle samo, 13 punktów. Natomiast Igern byłby lepszy na trzecią rundę, jeśli miałbym Ozrela. No, spróbujmy. Dobra. No, zagrał scenariusz. Dobrze. Dobrze jest.
Dobrze jest, nie jest źle. Szepciucha.
Wystroiłyśmy się specjalnie dla ciebie.
Może mieć jeszcze Falibora, no nie? Wtedy by mi rozwalił Igerna. Następny wzmocniony trebusz, to mu uruchomi oblężenie. Okej. To zadaje najsilniejszej jednostce. Tak. No i trzeba by się tego pozbyć.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Niech gra. Geralt Art. No to ty mi rozwali Igerna raczej.
Miejmy to za sobą.
Dokładnie. Tak szczerze mówiąc, to nie wiem, czy nie polecieć do końca. Mamy tu 1, 1, 1, 1. Możemy zrobić 3 krabopająki plus żagnica. Co on tam będzie miał? Będzie miał jeszcze pewnie jakąś jedną maszynę oblężniczą, żeby odpalić scenariusz. Wtedy będzie miał dwie maszyny, więc bombardowanie zada mu ile? 4 damage. Ile to jest? 4 damage plus 1 za każdą maszynę. To jest 4 plus 2 to jest 6 damage plus to walnie. To już nie walnie, bo sobie ustawimy. Spróbujmy. No, nie no, przeliczyłem się troszeczkę chyba. No ale... A, drabina nawet to jest. To nawet nie odpali tego scenariusza do końca. A, odpali. Drabina to też jest maszyna oblężnicza. Dwoma punktami wygrał, dobra. No ale tempa już nie ma chyba jakiegoś specjalnego teraz. Więc ważne, żeby Ozrel przyszedł. I Mlerit, o, dobre, dobre. O, może być w sumie. Może być w sumie. Gram tak. Przeciwnik zaczyna. Co on tam wykmini? Czarna Rajla. No dobra.
Za Demawenda!
Północnica.
I uśmiech!
Rębajło. To my sobie Imlerit.
Kto cię nauczył tak walczyć?
No i co on tam teraz jeszcze wyciągnie? No, drabinę. Drabinę oblężniczą. Niestety to już mu brakło, a jeszcze mamy 10 na ręce. Dobrze jest. Mamy wygraną. Opłacało się tym razem pocisnąć. No, chociaż nie zawsze tak ładnie wychodzi. Dobra. Pięknie. No to mamy jedną wygraną. Teraz zobaczmy, czy się uda wygrać drugi mecz. Coś jak na scenariusz to miał trochę mało maszyn oblężniczych w tym deku. Ale w sumie mu wystarczyło, żeby cały scenariusz odpalić, więc... No tyle tylko, że no, ostatni etap scenariusza to jest bombardowanie. Bombardowanie bez dużej ilości maszyn oblężniczych jest słabsze, chociaż wiadomo, że jeśli by wystawił scenariusz plus odpalił wszystkie jego etapy, to powinien mieć na placu przynajmniej 3 maszyny oblężnicze, nie? W momencie, gdy odpala ostatni etap scenariusza. No to jest 7 damage. Także 7 damage z samego scenariusza, plus jeszcze oczywiście z tych maszyn oblężniczych, które tam wystawił i które mu się wystawiły w trakcie nawet więcej, bo przecież w drugim etapie mu wychodzi trebusz.
Miejmy to za sobą.
Nie trebusz, tylko katapulta. Moment, dobra, nieważne. Ja nie wiem, wymieńmy to. Jest szepciucha. No dobra, zagrajmy tak. Mamy Ozrela, nie mamy jeszcze co prawda tego Igerna, no ale jakoś to przeżyjemy. Dobra, tak zróbmy plus Gina. Jest ok. Drakkar bojowy. Można i tak. Jak zrobię to, to nie dostanę punktu. No, dokładnie. Zróbmy tak.
Krucza matka.
Szykuję dla was ucztę, dzieci.
Mógłbym pociągnąć z krwawej miazgi, no nie? Żeby mnie nie wkurzał. Zróbmy na razie tak. Żeby mu trochę uwalić, bo pewnie ma kapłankę, żeby sobie zboostować dwa kruki. Zawsze to już troszkę ograniczymy sprawy. Dekrecik. Jedziemy szowór. Śmierdzi mi to tym scenariuszem. Trochę.
Jeśli trzeba, to pomogę.
Lampka. No dobra. Śmierdzi scenariuszem, aczkolwiek drakar bojowy raczej zwiastuje, że to będzie coś na, wiecie, rębaczy i tego typu rzeczy. Będą się boostować za zadawane damage. To będzie prędzej. No ale zobaczmy, co przyniesie dalszy ciąg tej rozgrywki. Na razie nie jest źle. No, drugą bestię postawił tu, więc chyba nie ma jednak kapłanki na ręce. Okej. Także resecik się przyda, więc szepciuchę by trzeba było chyba zatrzymać w miarę długo. No teraz gdybym miał na przykład Regisa, to mógłby mi cały rząd rozpierdzielić. I to dość poważnie. I tak to wygląda trochę, jakby się szykował na tego Regisa. Zróbmy tak. No dzik morski też by tu załatwił sprawę dość dobrze.
Mamy Ozrela. Ozrela możemy użyć, żeby wyciągnąć mu coś z Grave'a, co mu będzie potrzebne. <coughs>
Skręcę ci kark jedną ręką.
A tu krwawienie to akurat nie będzie potrzebne, tylko jednorazowo, że tak powiem. Dobra, polecę jeszcze Imleritem chyba. No, raczej powinien spasować, dokładnie. To ja też poproszę. No to znowu by trzeba było pocisnąć w drugiej rundzie. O, jest Sirocco. Jest Triss. Ja nie mam żagnicy. Żagnicę może się uda wyciągnąć z tego. A, dobra, zagrajmy tak. No to zagramy sobie Nekerka na początek. Co tam ze złotych kart jeszcze zostało? Adda, Igern, Goliat, Żagnica. No i tyle, czyli mamy 4 złote karty. A, jeszcze pasożyt został.
Adan Quem Sparsterlorwald.
Dobra. Dobra, niech się męczy. Niech się męczy, niech zagra jeszcze, bo tu już chyba bym za wiele nie ugrał bez poświęcania zbyt dobrych kart. Więc niech on sobie tu jeszcze zagra tą jedną. Będziemy mieli równą ilość kart. On będzie zaczynał, więc ja mam ostatnie słowo. I to jest dobre, bo gdyby tam mi się zboostował jakimś Morkvargiem, czy nie wiem co on tam będzie miał, to wtedy mogę mu to zajechać Sirokiem. Jest żagnica. Rozdarcie.
Nie, rozdarcie wymienimy. Endriagę też wymienimy. O, to już prędzej. Więc teraz ze złotych kart został mi Igern, Goliat, Adda i Pasożyt.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
No, Drakkar bojowy wylazł z powrotem. Co by tu, co by tu. No podejrzana sprawa to jest. Będzie dzik morski jak złoto. Więc trzeba by się było... Dobra, zagrajmy szepciuchę.
Mogę być twoją najlepszą i ostatnią.
Walniemy mu pasożytem. I w ten sposób pozbędziemy się też jednej złotej karty do Naglfara. Mamy już teraz tylko 3. Więc jest duża szansa, że się wyciągnie jakiegoś Igerna. Spróbujemy tego Naglfara użyć w następnej kolejce. A, jest scenariusz. No dobra, no to scenariusz użyję cały.
Jednako ufajcie i sercu, i rozumowi.
Nie użył całego od razu? Oho, kolego. No to to był błąd chyba, mi się wydaje. Chociaż może być ciężko, no ale dobra.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Mhm. Jest okręt. Jest rębacz. No właśnie.
Za Kracha!
No właśnie, jest rębacz i niestety będziemy w dupie, bo nie mam już teraz resetu. Kurna. Chociaż czy ja wiem, czy on mi tak dużo znowu zada tych damage'y? Zobaczymy. Igernik.
Gdyby mi go rozwalił, to mamy Ozrela. Co on jeszcze ma tam na grave'ie? No, on ma też tam jakąś szósteczkę, więc nie ma dramatu. W razie gdyby mi jednak Ozrela nie rozwalił. Znaczy Igerna. A, wyciągnął go sobie właśnie. W tym momencie, dobra.
Łańcuchy go!
Do drugiego rzędu, dobra. I teraz rębacz ładnie będzie zadawał damage. Gremista. No czyste 6 punktów po prostu.
Bogowie, ani chwili spokoju.
Damy mu tak. Drugi rębacz jeszcze niestety.
On Krejt!
No właśnie, to nas chyba pogrążą te rębacze. No i teraz poleci dzik morski, więc cholera. No dobra. Lecimy z koksem. No z dzika morskiego tu będzie miał 2 i tu 1, czyli plus 3 dla każdego. To jest razem 6 punktów. A Morgwarg jeszcze. Morgwarg na żagnicę, nie? Morgwarg na żagnicę. No spokojnie 26. Znaczy, sorry, 16 punktów przewagi, więc ja już tu nic nie zdziałam. Ozrelem mogę wyciągnąć z siódemką Imlerita i to jest wszystko, co mogę zrobić. Więc słabo. 34, no. Niestety lipa. Ale to zepsułem, bo oczywiście trzeba było żagnicę użyć jako ostatnią. I to już drugi raz tak spaprałem sprawę. Więc sorry. Bo przecież, kurde, wiadomo, że on może mieć Morgwarga, a żagnica na Morgwarga jest mega, mega po prostu czuła. Więc jeśli mam już ostatnie słowo w grze, to trzeba było żagnicę użyć ostatnią. Ja pierdzielę. Ale głupota. Dobra, nieważne. Jedna wygrana, jedna przegrana. Myślę, że będziemy powoli kończyć ten deckiem, tak jak mówiłem wcześniej, więc teraz polecimy sobie już syndykatem. Ja postaram się coś tam jeszcze nadgonić pomiędzy odcinkami. Trzeba też zagrać w końcu 11 tydzień, bo dzisiaj chyba jest ostatni w ogóle dzień tego 11 tygodnia i będzie 12 zaraz, więc wypadałoby, nie?
A tak przy okazji to już kończę tutaj też drzewko Kiry Metz, zaraz będzie odblokowane. Jeszcze mi jeden został not tutaj za 5 kluczyków. Więc to mi się udało nawet sezonowe drzewko raz zrobić chyba w życiu. I co? Kończymy. Dzięki bardzo za oglądanie. No i widzimy się następnym razem. Cześć.